Dzień dobry, siemanko, siemanko, witajcie. Mamy środę, a jak wiadomo, środa minie, tydzień zginie. Także lecimy, lecimy do portu poładowani. Jeszcze trzysta osiemdziesiąt kilometrów do celu. trzy czterdzieści wyjechane, więc zaraz krótka pauza. A na krótką pauzę zjadę sobie na, na mój parking. Szybko polecę do domu. Obiadek, wykąpać się. Akurat czterdziestka piątka wyjdzie, bo mam e, z parkingu dosłownie rzut beretem, więc bez sensu stawać na, na stacji. A zresztą M O P Wiśniowa Góra to i tak jest wiecznie zapchany i nie ma tam miejsca. Także polecę sobie w szybkie odwiedziny do domu. A później do portu, a w porcie tam e, rewelacji wielkich nie ma w tym tygodniu, ponieważ cały czas właściwie jest sztormowanie z powodu silnego wiatru. Jak wiecie, nad Polską przetaczają się e, te huragany. Teraz też e, mocno buja kabiną, aż trochę spycha, e, spycha z drogi. We wtorek jak jechałem, to, to na A jeden koło Kałęczynka leżał przewrócony bus na boku. Zaraz e, jeszcze wcześniej prze, za łodzią e, ciężarówka stała na poboczu z, z zerwanym dachem, firanka. A przed samymi bramkami w Toruniu e, znowu leżał sobie tandem na boku, to znaczy przyczepa e, leżała, a, a solówka, a solówka stała.
dziewięćset metrów.
Także mocno ten wiatr sieje,
Wjazd Malibu droga krajowa dwanaście.
sieje spustoszenie. Tutaj Janosik w tle się odzywa i mi przeszkadza. Ale jak wiadomo, przy obecnych kwotach mandatów Janosik e, przydatna rzecz. No i dzisiaj też Chińczyk, B C sobie radośnie sztormują, więc na jakieś tam rewelacje się nie nastawiam. Wieczorem jak tam zajadę, bo około e, dwudziestej będę w porcie, więc pewnie będzie apogeum e, kolejki. Już w tym tygodniu kilkakrotnie się spotkały kolejki do, do G C tu i do B C tu, więc zapowiada się fajnie. Zobaczymy, ile potrwa e, złożenie kontenera. We wtorek zajęło mi to sześć, sześć i pół godziny od momentu, jak ustawiłem się w kolejce.
To właściwie już na, na oparach czasu pracy wyjechałem z portu i, i tylko modliłem się, żeby w porcie, żeby w porcie szybko poszło, bo, no bo jakby się zeszło, to już e, klapa totalna. No ale udało się jeszcze, jeszcze wyjechać. No dobra, to ja lecę na, na pauzę. Jeszcze jakieś piętnaście kilometrów i, i widzimy się później.
A few moments later.
Wjeżdżamy na parking. Cały parking wolny praktycznie. Miejsca do wyboru, do koloru. A tutaj sobie przyparkuję. To będę miał blisko do osobówki. Cofamy.
A few moments later.
Dobra, wróciłem. Obiadek zjedzony, wykąpany. pięćdziesiąt minut pauzy. I co, ciśniemy dalej. Jesteśmy już w Gdyni i kolejeczka tak się prezentuje. Około dziewięćset metrów kolejki. Więc no jak na cały dzień sztormowania to, to właściwie nie ma tragedii. Podobno na dwie bramki wpuszczają. To myślę, że, że w miarę to pójdzie. I może jeszcze dzisiaj uda mi się pobrać kontener z depotu. No ale to zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Już przedostatnia prosta. Także sporo posunęliśmy się do przodu. To dzisiaj idzie to w miarę, w miarę. Powiem wręcz, że... Cicho na tym radiu. E, powiem wręcz, że jestem lekko zaskoczony szybkością pracy. I proszę bardzo, już jesteśmy na ostatniej prostej przed samą bramą wjazdową.
Sytuacja mocno dynamiczna. Dwa samochody i jesteśmy na bramkach. Więc elegancko, biorąc pod uwagę, że kolejka była od Terramaru, to czterdzieści pięć minut, kilometr kolejki praktycznie no rozgonili. Elegancko, elegancko, oby tak zawsze było. Jedziemy na C dwa trzydzieści cztery, troszkę naokoło, bo przejazd kolejowy zastawiony przez wagony, także musimy tutaj zrobić małe kółeczko, ale to nic, temat do ogarnięcia. Tutaj między suwnicami, tutaj zawijka w prawo, o, tutaj, tutaj, tutaj. I już sobie ładnie wyjechaliśmy na właściwą część portu. C dwa trzydzieści cztery to jest akurat pole składowe, co odwrotnie się, odwrotnie się te chłodnie stawia. O, widzicie, tu jest przejazd zastawiony. A my pojedziemy sobie tu w lewo i na C, E, D i tutaj C. Suwnica trochę daleko stoi, ale bynajmniej jest w sektorze, więc już nie ma tragedii. I trzydzieści cztery, proszę Państwa, będzie tutaj. Proszę bardzo. O, widzicie? Z tego względu tutaj podjeżdżamy odwrotnie, bo podłączenie jest na trzydzieści cztery akurat z tej strony.
Powiem wam, pomimo tego, że kontener odbezpieczałem przed portem, to zawsze jak ten, jak yy, ustawię się w sektorze, to lubię sobie jeszcze raz przejść i tak dla stuprocentowej pewności sprawdzić, czy na pewno jest odbezpieczony. O. Już jedzie do nas suwnica, ale fart dzisiaj. Udało się elegancko. Przewód też odbezpie- odłączony. Dobra, wsiadamy, bo już leci. Jedzie, znaczy suwnica do nas. O! Ciach. Ciach. Troszkę jeszcze do przodu trzeba podjechać. Ociupinkę. Dobra. Starczy. I czekamy, aż przyjedzie.
A few moments later.
I już po zawodach. Wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy z portu i jadę na, na depot po chłodnie. To akurat na, na dziesięć godzin. Chyba wyjadę sobie z Gdyni, żeby jutro rano już w tych wszystkich korkach się nie pałętać, bo będę miał jeszcze, jeszcze godzinkę jazdy, więc zajadę sobie na taki nasz parking w Gdańsku. Przy okazji szczytam kartę i można powiedzieć, że upiekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Bo się i wypauzuję, i szczytam kartę. Teraz znowu musimy pojechać naokoło, gdyż tory są nadal zastawione. Chyba że tu już jest przejazd. Nie, tu też nie ma przejazdu. No jedź tym portowym, chłopie, jedź. Dobra. Skania nas puści. Kolejki do wyjazdu też chyba nie ma. A jeśli jest, to jakaś bardzo mała. Także fajnie się udało.
No nie spodziewałem się dzisiaj, powiem wam, z tego co, co na Facebooku widziałem dzisiaj, jakie kolejki były, to, to nie myślałem, że, że tak fajnie pójdzie. Raczej nastawiałem się na jakieś stanie cztery pięć godzin. Dobra, tutaj przejedziemy. Ciach. I ciach. Czy ty, chłopie, jedziesz ważyć się? A, tutaj skręcasz, dobra. To my wyjeżdżamy. Puścimy skanie. I jedziemy. Zobaczymy, jak z kolejką na Rewkonie. Bo jak, jak jechałem tutaj do portu, no to tam kilka aut było, z pięć, z sześć aut stało w kolejce. Ale przez ponad godzinę może już ta kolejka się zmniejszyła. Bo czasu pracy jeszcze chwilę mam, ale z jazdą to już tak jest słabiej, słabiej. No ale mówię, godzinkę jeszcze, godzinkę jeszcze wygospodaruję, żeby wyjechać i, i z głowy będzie. Wtedy spokojnie pauza na parkingu, bo tutaj też już jest yy, ciasnawo w Gdyni z miejscami. Już taka pora. Plus, plus to dzisiejsze sztormowanie, więc tak to wszystko się Można powiedzieć, że skumulowało. Tutaj już droga wyjazdowa z Chińczyka zastawiona. Więc, więc tak.
A few moments later.
Tutaj mamy jakieś pięć aut w kolejce. Więc też nie ma, proszę Państwa, wielkiej tragedii.
Panowie operatorzy od chłodni, yy, papier od mycia na maila przychodzi teraz, czy jak? Tak, na maila. Dobra, dziękuję.
O proszę, już podjeżdżamy. Już mnie operator nastraszył, że nie ma awizacji na podjęcie chłodni. Ale ten, bo wklepywał w ten swój system i coś nie ten, nie chciało wyszukać. Ale ten, ale mówię, podszedłem jeszcze do niego raz. I ten, mówię, no niemożliwe, bo ja mam podjęcie ten, potwierdzenie, e, zatwierdzoną awizację na tym, na mailu potwierdzenie. No i jeszcze raz wklepał i ten, i, i znalazła się awizacja. Także malutki stresik już był, <laughs> że coś się nie zgadza. Ale wszystko ok, udało się. Zaraz wrzuci mi chłodnię. Zatankuję sobie jeszcze i spadam na parking na pauzę. Bo już dzisiaj za wiele nie ujedziemy. Sprawy mają się tak. Pierwsza chłodnia to był niewypał, ponieważ uszczelka była na górze yy, rozwalona. Oddzieliła się od drzwi i, i tą zewnętrzną uszczelkę yy, odpychało na zewnątrz, więc tworzyła się szpara na górze drzwi. Także do wymiany. Zawiózł ją do, do naprawy, a ja dostanę jakąś inną. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że ta już będzie, będzie dobra. Ta wymieniona chłodnia jest zdecydowanie lepsza, nowsza, ładniejsza. No i przede wszystkim w stu procentach sprawna. Więc jedziemy sobie na pauzę. Potankowane. I wyruszamy. Cztery dyszki do przejechania. Więc w sam raz.
Przed dwudziestą trzecią będę na parkingu. Jedenastka wyjdzie. Także sikalafo. Czy wy to widzicie? Drogowcy zaskoczyli zimę. Jest na plusie, nic nie pada, asfalt suchutki. A tu proszę bardzo, pomyka sobie pługopiaskarka. Ale dobrze, dobrze, niech sypią.
A few moments later.
Karta szczytana. Tachograf też już ogarnięty, szczytany. Taka miejscóweczka na dzisiejszą noc. Tutaj sobie autobus podjechał do tankowania. A tutaj reszta autobusów sobie parkuje też na tym placu. A ja idę odnieść kluczyki. Już czytałem kartę, szczytałem tacho. Jeszcze spacerek przed snem na portiernię. I dzisiejszy dzień możemy uznać za zakończony. Tutaj mamy stację kontroli pojazdów, tam dalej jakieś warsztaty z osobówkami. Tutaj reszta parkingu. Zabytkowa stacja paliw tam w oddali. A nasz cel jest tutaj. Tam, gdzie sobie świeci ta jedna latarnia. Dobra, dobranoc, widzimy się rano. Dzień dobry, wstajemy. Nastał poranek, słoneczko świeci. Trzeba zjeść śniadanko, ogarnąć się i ruszać dalej.
Two thousand years later.
Szybka aktualizacja sytuacji. Mamy sobotę, szósta trzydzieści sześć rano i ruszam sobie z mopa Kleszcze, Kleszczemko, Kleszczemko, Kleszczewko. Ty no kurde. Kleszczewko, o! <laughs> Dobra, jeszcze raz. Ruszam sobie z mopa Kleszcze... Kleszczewko. <laughs> trzysta,
Polska za mną ciśnie.
trzysta piętnaście kilometrów.
No siemano, właśnie
Dobra, cicho na tym radiu. trzysta piętnaście kilometrów do, do domu. Ostatni raz odzywałem się do was w, w czwartek, w czwartek rano, tak. No i od tego czasu to dojechałem sobie do Opola, załadowałem wczoraj, czyli w piątek, w Opolu z małymi przygodami, ponieważ zajechałem na, na firmę. No nie ma awizacji, to w czwartek o, o osiemnastej było. Nie ma awizacji, nie ma awizacji. Co się okazało? W piątek rano dzwonią do mnie e, z magazynu. No, bo my tutaj dostajemy maile, że pan nie może wjechać na zakład. E, a ja mówię, no nie mogę, bo nie ma awizacji na bramie, ochrona mnie nie wpuszcza. No ale to wystarczy zadzwonić, e, zadzwonić domofonem i, i pan wjedzie. No i wtedy sobie skojarzyłem, że to jest, e, <clears throat> że załadunek będzie na, na zupełnie innym adresie. Ponieważ już tam parę razy, parę razy ładowałem. I mówię, czy on dzwoni z firmy X czy Y. Nie, no on mówi, że z X. A ja mówię, no to panie, a ja sobie stoję pod firmą Y. No ale mówię, dobrze, to dobrze, że pan dzwoni. Już się, yy, już odpalam, odpalam kamiona i do was, yy, i do was jadę. No, a sytuacja wynikła z tego, że ktoś wysyłając zlecenie, yy, pomylił, pomylił adresy. Ale summa summarum pięć kilometrów tam było do przejechania i, i nie wyszło jeszcze najgorzej, no bo zajechałem na, na to drugie miejsce. Właściwie od, od razu pod rampę. No cała operacja tam załadunku zajęła trzy godziny. Wraz z odprawą, co warto podkreślić. Także no nie wyszło to, nie wyszło to jeszcze najgorzej. Miałem, miałem większe obawy. I tak, i co? I wczoraj sobie zajechałem jeszcze do portu. Udało się już e, ostatkiem, ostatkiem sił czasu, czasu pracy pobrać, e, pobrać chłodnię. No ile odjechałem od tego Gdańska, bo złożenie miałem w Gdyni, a podjęcie chłodni e, z Gdańska. Odjechałem sobie kawałek do tego mopa Kleszcze, Kleszczewko. <laughs> Nie wiem, czemu dzisiaj nie mogę tej nazwy wy, wy, wydukać z siebie. Jakoś mi się z rana język plącze. No, wykręciłem dziewiątkę. I co? I, i lecimy, lecimy do domu. Bo już czas najwyższy.
Wschód słońca. Tam się zaczyna. Na horyzoncie tak delikatnie, na razie delikatnie, mocno. Mocno. Powolutku sobie to słońce. To słońce dzisiaj, dzisiaj wstaje. Ale takie czerwone, niczym czerwone jabłuszko. <laughs> No dobra, jedziemy.